Spięcie takich inwestycji naprawdę, naprawdę wymaga współpracy, naprawdę wymaga realizacji tych działań na wielu polach, w wielu, wielu obszarach. O sukcesie można mówić na samym końcu, ale ta praca czasami przez lata, czasami tylko przez miesiące jest naprawdę wykonywana i tylko współpraca może doprowadzić nas do osiągnięcia celu. Wykonawcy tej inwestycji życzę, aby przebiegła ona zgodnie z planem, aby nie napotkali Państwo tutaj na jakieś wyjątkowe i nieprzewidziane okoliczności, które przedłużą proces wykonawczy. Natomiast firmie yetico, firmie, która będzie korzystała z tej hali, życzę rozwoju, życzę, aby te plany inwestycyjne tutaj zostały zrealizowane, tutaj zostały spełnione i oczywiście mam nadzieję, że Państwo będziecie chcieli nadal na naszym terenie, czy to w Tarnobrzeskiej Strefie Ekonomicznej, czy to w innych strefach przeznaczonych do inwestycji, również rozwijać swoją działalność gospodarczą.
Agencja Rozwoju Przemysłu już 30 lat wspiera rozwój przedsiębiorczości w naszym kraju i w naszym województwie jest obecna w wielu miejscach. W tych obszarach, w których przemysł po zmianach społecznych i gospodarczych odczuł bardzo boleśnie upadek przemysłu, a szczególnie w Tarnobrzegu. Dlatego te instrumenty, na które wypracowała sobie Agencja Rozwoju Przemysłu, naprawdę sprawdzają się, czego dzisiejsze wydarzenie jest bardzo dobrym przykładem. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że rozwija się u nas na bazie dotychczasowej kultury przemysłowej takie zakłady pracy, które stanowią nasze regionalne specjalizacje.
Dla mnie jako prezydenta faktycznie jest to ten moment niesamowicie radosny, bo jestem świadkiem tego, co robimy przez 2,5 roku z dyrektorami właśnie Agencji Rozwoju Przemysłu na tym terenie, na którym jesteśmy. Ja czasem mówię, że symboliczne światełko zapaliło się w grudniu 2018 roku. Ulica Zakładowa została oświetlona i stała się takim faktycznie tunelem światła w stronę strefy ekonomicznej. To, co się dzieje przez ostatnie lata, bardzo cieszy i ja chciałbym tutaj bardzo serdecznie podziękować, dlatego że Tarnobrzeg jest zauważany przez władze centralne i tu dziękuję, panie ministrze, przez władze wojewódzkie, dziękuję pani marszałek. To, co się dzieje, nie byłoby, gdyby nie wsparcie właśnie ze strony i Ministerstwa Infrastruktury, i Urzędu Marszałkowskiego. Gdyby nie to potężne wsparcie finansowe, nie udałoby się wielu inwestycji w Tarnobrzegu uczynić.
Liczymy, że tego typu inwestycje będą dalej bardzo mocno rozwijały gospodarkę całego Podkarpacia, że Podkarpacie będzie oknem eksportowym Polski, polskich firm, podkarpackich przedsiębiorców, nie tylko na zachód, ale również przede wszystkim na wschód. W imieniu Agencji Rozwoju Przemysłu Do firmy Yetico, ale do każdego przedsiębiorcy, który chce rozwijać działalność gospodarczą na tym terenie, deklaruję pełną otwartość. Jesteśmy zainteresowani spełnieniem wszystkich Państwa potrzeb. Jesteśmy gotowi nie tylko wspomóc Państwa w prowadzeniu procesu inwestycyjnego, jesteśmy gotowi finansować ten proces inwestycyjny, dobierając najlepsze możliwe instrumenty finansowe, jakie są dostępne w ramach usług finansowych Agencji Rozwoju Przemysłu.
Zdecydowaliśmy się na inwestycje tutaj z trzech powodów. Pierwszy no to jest kwestia lokalizacji. Te miejsce wpisuje się w strategię naszego rozwoju, poszerzenia znaczenia naszych produktów w południowo-wschodniej Polsce. Drugi powód to jest bardzo ciekawa oferta, którą otrzymaliśmy ze strony ARP, oddział w Tarnobrzegu. I tutaj chciałbym personalnie podziękować panu dyrektorowi Tomaszowi Miśko, dlatego że wraz ze swoim zespołem pokazał, jak powinna wyglądać współpraca instytucji publicznej z przedsiębiorcą prywatnym. Naprawdę wszystkie sprawy, decyzje były załatwiane w trybie niesamowicie szybkim i z takim zrozumieniem potrzeb inwestora, za co jesteśmy bardzo wdzięczni. Trzeci powód no to jest dostępność tutaj kadry, której będziemy potrzebować w naszej nowej hali produkcyjnej i wierzymy, że znajdziemy tutaj ludzi, którzy nam pomogą tworzyć to przedsiębiorstwo od początku.